Siemanko, widzowie. Nowa seria Minecraft Hardcore. Minecraft Hardcore to obowiązkowa seria po prostu na kanale każdego youtubera, który głównie nagrywa Nie. Nie, nie, to się, czekaj, to się nie Nie, to czekaj. Działa? Działa. Nie, no <laughs> to nie zadziała. No to musi zadziałać. Widzowie. Minecraft Hardcore. Nie. Nie, nie, nie. A obok wioski, no to... Ej, to jest takie szczęście w nieszczęściu. Zrespiłem się na pustyni, ale przy wiosce. No to, że wioska to... Jest to... O! Dzień dobry, chcę waszą wioskę obrobić. Proszę bardzo. Zapowiada się ciekawie. Ciekawy start się zapowiada. Łaska, że ja tu drewna nie znajdę. Och. Widzowie, ta seria będzie jedną z trudniejszych. Nie dość, że hardcore, to start na pustyni. Ach. Łóżka mi się przydadzą, jak będę w endzie walczyć z Ender Dragonem. Wiem, że to jest bardzo daleko. Ale trzeba być przygotowanym. Mam dwa łóżka. Bardzo mi to naprawdę. To też sobie wezmę. To wszystko muszę wziąć. Ej, nie gadaj, że tu a dobra, to jest pełne. Myślałem, że tu dwa <laughs> domki są. O nie, czy tu nie ma skrzynek? Tu serio nie ma skrzynek. Tam tylko kilka... Nie.
No to trzeba będzie eksplorować. Czekajcie chwileczkę. No siemanko widzowie, witam. Dobra, to idziemy tutaj. Trzeba będzie no iść z tej pustyni. Wezmę sobie gówno ścinę po prostu, no. Ach. Czemu akurat na odcinku ja zapominam, jak się coś wymawia? O, nie. Już myślałem, że tutaj po prostu się zablokuje, zbuguje i w ogóle. Tak się nie... I wszędzie, gdzie jest ta rafa kolorowa, to się tak woda robi? Czemu mi się ekran tak trzęsie? Nie. Ej, nie mówcie, że to jest wyspa. Nie. Ej, nie, to nie... Nie. Dobra, były gorsze spawny. Na pewno ktoś miał gorszy spawn na hardkorze. Wezmę piasku trochę. W sumie nie zabiję golema. Dlatego, że ja nie mam nawet siekiery. O Jezu. I w ogóle tutaj w tej wiosce nie ma żadnego drewna. Tu jakieś źródełko z trzciną, ale co mi ta trzcina da? A dobra, będą mi ścina. Co mi tam będzie ktoś ortografię na filmie sprawdza? Jest normalny biom. Chociaż połowa. Ej. Czekaj. Do Minecrafta dodali Fata Morgany, czy co? Dobra. Okej. Dobra, to teraz. Dalej. Idziemy. Nie, no co za spawn.
Jest daleko od 0-0. Ale na pewno to, co się działo na 0-0, że ja tam nie mogłem być, to na pewno nie jest gorsze niż to, co tu się odwala. Nautilus! Mamy Nautilusa. W tam wiosce było siano, mogłem zrobić chleba sobie jeszcze. Dobra, nie mogę zginąć z pierwszego odcinku z hardcora. Pierwszym. O, mogę to zrobić, żeby się zapadło? O. Dobra. Oby tu był normalny. B, I, O. Ej. To jest szansa, że tu jest jakiś zakopany Nether portal. Bo dlaczego takie jakieś paranormalne jakieś rzeczy mi się muszą dziać tylko na hardkorze? Raz grałem se na cheatach na hardkorze. Nie, to nie było na YouTubie, spokojnie, teraz na cheatach nie gram. Po prostu chciałem i by dostawiałem obrażenia znikąd. Tutaj jest jakiś Nie. Nie, nie mów, że to się w ten... Ach. <laughs> Ale co za sit, nie? Ej, jak to <laughs> będzie ten znak taki w Minecrafcie, co on taki, ta odwrócona Co to jest, struktura jakaś? Ja tu ręką jeszcze kopię. Tu powinna jakaś skrzynka być. Ej, czekajcie, nie, no jak się kopiowało lokalizę? A dobra, to zakopany portal. Oby tu skrzynka była. Ej, czekajcie. Jak wyglądają moje... Czekaj, FC plus Q, FC plus Q, FC plus Q. A jak się to sprawdzało? Jak się tam...
No, zawsze FC Plusku pokazuję. FC Plusy? Nie. No nie, jeszcze się ciemno robi. Dobra, wrócimy tu. Mignę se koordynatami. No. Pochwalcie się w komentarzach, czy wy może mieliście gorszy spawn na hardkorze. Choć wątpię, że był gorszy. Ej, zaraz, ja mam łóżko. Ustawiono punkt odrodzenia. Oj, tutaj punkt odrodzenia akurat nic nie da. Bo to jest hardcore. Raz się zginie, już się nie odrodzi. To znaczy, ja to nagrywam na serwerze, więc jak zginę, to mogę się odrodzić komendą, ale to już nie będzie oszustwo, bo nie będzie z tego odcinków. Po prostu, żeby nie stracić świata. No. Ile trzciny? Ach. Nie no, ale serio. Dlaczego akurat taki spawn? Czemu? Ile już trwa ten film? Ten film trwa już 10 minut. Ja 10 minut ciągle błąkam się po... Dlaczego? Tutaj nie <laughs> może być wreszcie normalny biom, tylko takie po prostu urywki tego normalnego, które dają wreszcie nadzieję, że będzie normalny biom, ale go nie ma. Naprawdę, generator świata w Minecrafcie po prostu jest biom mniej więcej normalny. Bagna. Nie, tu nie ma. Jest drewno. Mamy wreszcie drewno. Widzowie, jest. Nasze pierwsze drewno po prostu.
Ej, bo zawsze na starcie w Minecrafcie jest... Myślałem, że jest jakieś... Za tryb hardcore jest jakieś osiągnięcie, ale nie. W sumie ciekawe, czy na Minecraft Bedrock się dostanie na przykład osiągnięcie na PlayStation albo na Xboxie. Prędzej na Xboxie. Za Minecraft, za to, że pierwszy raz się odpaliło tryb hardcore. W sumie to by było najłatwiejsze osiągnięcie, bo nawet nie trzeba na hardkorze grać, tylko taki świat stworzyć. Ugh. Dobra. No, lepszy ten teren. Ale czy mógł być lepszy? No, mógłby być lepszy. Mógłby być lepszy, ale przynajmniej tu jest drewno. I to znacząco ułatwia grę. Znaczy, co ułatwia grę? Co mi tutaj ułatwia grę? Jezu, ja gadam po prostu jakieś bezsensowne rzeczy. Ja po prostu nie mam co ciekawego gadać. Jak mi tak mikrofon spadnie, to wy mnie słyszycie? No tak, słyszycie mnie. I dobrze, no to tak, to ja sobie muszę gadać codziennie, albo na każdym odcinku. No i tyle, no i będziecie mnie słyszeć, ja sobie będę mógł spokojnie nagrywać. Nie będę musiał co chwilę sprawdzać, czy wy mnie słyszycie. Dobra. I ta seria Minecraft Hardcore to będzie tak samo jak każde hardcore. Wielkie budowle, jakieś rzeczy. Ulepszanie wiosek. Oczywiście ja będę miał jakieś własne projekty, nie tak, że będę od kogoś zgapiać. O, biała żaba. To chyba rzadko w sumie. Albo i nie. Dobra. No dobra. No to pewnie nie rzadkie. Dobra. Ogólnie. Ja mam już plan, jaka będzie nasza pierwsza duża budowla. To będzie zbudowanie z wioski jakiegoś wielkiego miasta. To będzie na pewno jeden z większych projektów. Oprócz oczywiście jakichś farm.
Nie. Ej, serio, tu nie ma żadnego fajnego terenu. Wiecie co? Najpierw robię sobie podstawowe toolsy, buduję łódkę i tyle. I odpływam, bo naprawdę na tym terenie się żyć nie da. I jest potrzebny lepszy teren. Normalny, z normalną, nie pustynną wioską. Dobra, płyniemy. Pierwszy odcinek z Minecraft Hardcore. Dobra. Płyniemy z ocean. Normalnie robię drifty na łódce. W ogóle tutaj ta seria będzie no raczej najlepsza, gdzie szybko pokonam smoka i zdobędę najlepsze ity. No. Myślę, że ja mam plan, żeby w tym odcinku już nawet żelazo zdobyć. Tylko no muszę znaleźć ląd. Fajnie jakbyśmy jeszcze grzybową wyspę znaleźli. Ej, ja tak pod takim kątem jestem, że ta woda się tak... Co je... Ej, w sumie takie ujęcie, o, chcę użyć do na przykład jakiegoś filmu, gdzie będę o czymś opowiadać. Ale niestety, no tylko ja to mogę wykorzystać, no bo prawo autorskie. Ha. Dobra, widzowie, czekajcie. Przerwa. Dobra, już jestem po przerwie. Dobra.
Może taki zbugowany świat. Jaki tu biom pokazuje? Jaki tu jest biom? Biomy, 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 Aha, to jest chyba biomów nie pokazuje to. O, ej, się tak ląd podnosi. Może będzie ląd. I się ciemno w ogóle robi. Dobra. No, aha, ja wiem kiedy się... A nie, jak jest dużo tych świeczek, ale nieważne. Trzeba tu... O, no i zobaczcie, że tak pod wodą można w Minecrafcie spać. Normalnie Sigma. No i płyniemy nadal. Gdziekolwiek. O! Znowu takie ujęcie. O, jesteśmy na normalnym oceanie. O, ląd się... Myślałem, że już będzie ląd. O! O! A to jakaś wodna struktura. Ja muszę uważać. On się zbugował chyba. To bardzo dobre. Dobra. On jest głuchy chyba. Ta wędka ma klątwę znikania. Jak będę miał to narzędzie do zdejmowania efektu, to ten efekt zdejmę i jest. Jeszcze może nawet dostanę expa, no tak. No. Tylko trzeba znaleźć wioskę z kowalem. I nie wiem, gdzie jest ta wioska z kowalem. Nie wiem, gdzie jest ląd zwykły. O tu? Tak. Ej, to... Ej, myślę, że to by była może być nasza nawet pierwsza budowla. Ja nie mam sadzonek. Dobra, to my tu nie przetrwamy jednak. Może gdzieś pod tym jest wielka kopalnia. Ej, tam! Ej, może tam będzie jakiś normalny ląd? I sobie zrobimy taki Nie, to są po prostu wyspy?
Dobra, może tu gdzieś będzie ląd, skąd weźmiemy sadzonki, będziemy na wyspach żyć. Ej, i taki most ładny zrobić jeszcze. Dobra, jak nie znajdę tutaj. Tak. Za chwilę żadnego lądu. To po prostu tam na wyspie. Ej, właśnie chyba będzie zaraz, bo się to coraz bardziej podnosi. Ach. Fajnie, jakby gdzieś był taki ląd z drzewami. Ach. I potem się tam wrócimy z sadzonkami i będzie Sigma. Ale tu sadzonek nie ma. Jest drzewo. Ej, to tam można być. Widzowie, czekajcie. Widzowie, to koniec odcinka. Kończymy na razie odcinek, widzowie. Papa, no to widzimy się w następnym odcinku.